A słyszeliście takiego suchara o Audi? 4-0, a właściciel piąte. He, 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 he. Takie samoloty latają u nas, ale już niedługo nie będą, a takie u nas jeszcze nie latają, ale może już niedługo będą. No. Cześć Wam! Z tego ulepa, którego sprowadziłem z Ameryki, zrobię takiego czarnego, sportowego potwora, a Wam to w odcineczkach wszystko pokażę. Na końcu będzie szansa, żeby ten samochód kupić, bo to nie będzie loteria, ja nie współpracuję z żadnym brokułem, czy też nie mam bananowego życia, ale będzie szansa, żeby go kupić naprawdę pewnie w dobrych pieniądzach. Także zapraszam na całą serię odcinków o tym, jak ulepik staje się czarnym potworem z Ameryki. Oprócz aspektów takich czysto mechanicznych, to wrażeń w tych filmikach nam na pewno nie braknie, bo będzie i tuning optyczny, i tuning silnika, będą testy przyspieszenia do setki, do 200, na 1/4 mili, także będzie grubo. Na początku zostawcie subskrypcję i lajka, żeby Was YouTube powiadamiał o kolejnych odcinkach. A tym naszym czarnym potworem stanie się Audi Q5 z 2018 roku, model 80a, wersja wyposażenia Prestige Plus, czyli chyba najbogatsza to jest. Silnik, benzyna 2.0 Tfsi 252 konie, a będzie więcej. Napęd na 4 koła i co tam jeszcze? A, przebieg 87 tysięcy kilometrów. Auto przypłynęło do nas z Dallas w stanie Teksas. Zacznę od tego, bo pewnie się zastanawiacie, co tutaj się stanęło, czy to był jakiś wypadek poważny, czy coś. Nic takiego. Mi się wydaje, że tu po prostu ktoś skręcał w lewo i uderzył w tym miejscu w jakiś słupek, w jakiś murek, czy coś podobnego. Drzwi wyrwały się z zawiasów, puściły tutaj śruby. Dlatego też uszkodzony jest tylko błotnik trochę. Trochę, no jest wgięty. Uszkodzone są drzwi i kawałek tutaj słupeczka jest uszkodzony. Nic takiego naprawdę poważnego. Te drzwi, jak widzicie, tutaj jest taka folia przylepiana. On był tutaj zafoliowany, żeby się woda do środka nie dostawała. Zaraz Wam dokładnie pokażę, jak to wygląda od środka, te zniszczenia, jak wyglądają. A od środka to wygląda tak. Czyli jest poszycie słupka uszkodzone, ale to nie jest jakiś tam duży problem. Udało mi się już zakupić części blacharskie, zaraz Wam je pokażę. Przejdziemy do mojego Kalwat garażu skromnego. I na początek nie zgadniecie, ile zapłaciłem za drzwi.
Tak, właśnie tyle, 2980. Drzwi są w mega fajnym stanie. Oprócz tego, co tam widzicie, tej takiej małej gnioteczki z ryskami. Normalnie w ASO 5250 zł, no plus malowanie jeszcze musicie doliczyć. U nas będzie to wyciągnięte metodą PDR i no też będą przelakierowane te drzwi. Niestety tak to musi być. Mam tutaj jeszcze kawałek słupka w ASO, taki kawałeczek, znaczy w ASO można kupić całą tylko ramę taką, ale to tutaj do tego samochodu nie będzie potrzebne zupełnie, bo to tylko kawałek będzie poszyte, przepraszam, poszycie będzie na kawałku wymienione. Za to dałem 600 zł, w ASO 4000 za tą całą jakby ramę, inaczej się nie da tego kupić. I tutaj mamy błotnik w autoryzowanym serwisie, kosztuje 2000 zł taki do lakierowania, ja dałem 900 zł w ekstra stanie, no ale też będzie lakierowany, mimo że tam jest w ekstra stanie, to zawsze jakieś tam ryski drobne ma. Jeszcze a propos tej ceny części, to ceny są różne w zależności od stanu części i na to też musicie uważać, jeżeli sprowadzacie auto z USA, bo na przykład drzwi można kupić już za 1700 zł, ale te drzwi no, będą do poprawek blacharskich i do poprawek lakierniczych, takich, że trzeba je po prostu będzie szpachlować. Takich elementów Wam nie polecam kupować i nie polecam też kupować aut, które są sprowadzane z Ameryki i na takich elementach zostały naprawione, bo powiem Wam, że niektórzy tak robią. Kupują po taniości te części i potem cały samochód jest ulepiony. A jeszcze jako taką ciekawostkę, to oczywiście w każdym garażu musi być kalendarz z gołą babą, a u mnie są samoloty. Takie samoloty latają u nas, ale już niedługo nie będą, a takie u nas jeszcze nie latają, ale może już niedługo będą. Ci z Was, którzy mnie śledzą na mediach społecznościowych, to wiedzą, że no to jest trochę przeskok względem poprzedniego mojego projektu, czyli Astry, która kosztowała tyle co ten grill, bo 980 zł. No teraz będzie co najmniej 100 razy drożej. Zacznę od tej strony, przejdziemy do felg. Felgi mają 20 cali. Jest to taki trochę już stary wzór, no z 2018 roku, także na pewno felgi zmienię. Nie chciałbym Wam spoilerować, co będę generalnie robił przy aucie, ale od razu to mogę zapowiedzieć, że te felgi stąd wyjadą. Opony mają rozmiar 255, 45 R20 i wcale nie wyglądają, jakby były jakieś duże przy tych gabarytach auta.
Wyglądają na takie odpowiednie, nawet 21 by tu bardziej pasowały. W miejscu taka uwaga dla osób, które chcą zakupić samochód z USA. Powiem Wam, że na zdjęciach, które są na aukcjach w Coparcie, wydaje Wam się na przykład, że będą dwa elementy do lakierowania, czy do wymiany, czy trzy, a jest ich o wiele więcej i ten samochód to dobrze pokazuje. Na przykład zobaczcie, no tego nie było widać. Tu są rysy. Prawdopodobnie nie uda mi się ich spolerować. Co wtedy? Element do lakierowania, kolejny. I kolejna kasa do wydania. Podobnie tutaj, tego zupełnie nie było widać tej strony. Samochód tak stał, że tego zupełnie nie było widać. Zobaczcie zderzak. Nic tu się nie zrobi. Do lakierowania. Tak samo tutaj, taka wgniotka. Wgniotka, znaczy wgniotka, malutka może tu jest taka troszeczkę wniotka i zarysowane. Tego też nie było w internecie widać. Także gdyby ktoś chciał kupić auto z USA, to powiem Wam, że to jest taka trochę loteria. Może na filmiku tego nie zobaczycie, ale każdy ten element ma jakieś tam mniejsze lub większe rysy. Część się spoleruje, część nie. No i tak to wygląda. Także wcale to nie jest taki bajeczny zakup tych samochodów z USA. Mogą na zdjęciach być widoczne dwa elementy do lakierowania, a na przykład wyjdzie z 5 elementów. I to jest bardzo częste. Oni traktują te samochody jako po prostu śmieci, ładują też je w portach różnego rodzaju wózkami widłowymi. Wcale się nimi za bardzo też nie przejmują. Dużo uszkodzeń powstaje w transporcie. Dobra, teraz pokażę Wam wnętrze. Wnętrze, jak na takie auto przystało, jest całe usyfione. Nadaje się do detailingu, ale to nie jest dla mnie żaden problem. Generalnie jest w dobrym stanie, nic nie trzeba będzie naprawiać. Przebieg 87 617, wersja bardzo bogata, bo macie tutaj na przykład grzanie kierownicy. Jest też full, full, full panorama. Proszę bardzo, przez cały dach jest panorama i inne udogodnienia. Virtual Cockpit, tak jak widzicie. Także fajna wersja skóry, tylko po prostu do wyczyszczenia w środku. Zobaczymy teraz, jak to wygląda z tyłu. Ktoś był chyba jakimś tenisistą? Nie wiem. Nie znam się. Z tyłu też jest wszystko w dobrym stanie. Oczywiście do detailingu, do odświeżenia.
Teraz przejdziemy do bagażnika. Klapa jest tutaj elektryczna. Stan bagażnika bardzo dobry. Oprócz jednej niedogodności, brakuje mi tutaj rolety. Nie będę nikogo oskarżał. Słyszałem tylko, że podczas transportu takie rzeczy jak rolety potrafią zostać ukradzione i różne dodatki, które są w bagażniku, czasem koła. Także sprowadzając auto z Ameryki też się musicie z tym liczyć. Auto na stronie Copartu miało status run and drive, czyli odpala i jedzie, a jak się znalazło u mnie przed domem na lorze, to się okazało, że nie jest ani run, ani drive i na start już musiałem wydać 600 zł na akumulator. Także jak widzicie, no, koszty w przypadku samochodu z USA są nieprzewidywalne i pewnie jeszcze będą się mnożyły. Słyszeliście takiego suchara o Audi? 4.0, a właściciel piąte. He, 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 he. Nie, tak naprawdę to lubię Audi. Fajne fury. Ładne przede wszystkim. Komfortowe, szybkie. Spoko furki. Najciekawsze z tego obchodu, a przynajmniej dla mnie najciekawsze, zostawiłem na koniec, czyli silnik. O. Proszę bardzo, tak to wygląda. Powiem Wam, że to nie jest zwykły brud. Tylko to jest piasek z nad Sahary. <laughs> Tak, dobrze słyszycie, to jest piasek z nad Sahary, raczej taki pył z nad Sahary, który się właśnie do Kanady czy do Dallas dostaje z nad Sahary. Dlatego też niebo nad Dallas jest często takie zapylone przez ten pył z nad Sahary. Silniki 2.0 Tfsi są bardzo podatne na modyfikacje, co też tutaj będzie uczynione. Generalnie dobry silnik, trzeba dbać o oleje, o obsługi i będzie służył. Tam widzimy też skrzynię, jest DL382, szybka, fajna skrzynia. Także więcej szczegółów o tym silniku, generalnie o tym aucie będzie już w poszczególnych odcinkach, jak tutaj będziemy działali, a przy silniku też będziemy działali, będą tam różne rzeczy dokładane, zakładane. Także zapraszam do następnych odcinków. W ostatnim odcinku podsumujemy sobie też wszystkie koszty, które poniosłem w związku z tym projektem i zobaczycie, czy się opłaca sprowadzić takie auto, a może się nie opłaca i może stracę kasę, nie wiem, zobaczymy. Pozdrawiam Was z zasypanego Zakopanego. No i tyle, trzymajcie się, nareczka.